Gdzieś w procesie naszej edukacji jesteśmy przyzwyczajeni do tego, żeby czegokolwiek się nauczyć, potrzebujemy nauczyciela. I też idealizujemy rolę tego nauczyciela. Nauczyciel jest pewnego rodzaju autorytetem, zarówno w dziedzinie, której naucza, ale też jest pewnym wzorem do naśladowania. W szkole zarówno uczymy się pewnej wiedzy, ale szkoła też stara się nas w jakiś sposób wychowywać, wpoić pewne zasady postępowania. I później tą kalkę tego nauczyciela, takich oczekiwań w stosunku do nauczyciela, gdzieś tam przerzucamy na nasze dorosłe życie i również na nasze poszukiwania rozwojowe. I także w poszukiwaniach jakiegoś rozwoju, ogólnie mówiąc duchowego, gdzieś tam poszukujemy pewnego rodzaju przewodnika, mentora, pewnego rodzaju guru. I często też te postacie zaczynamy idealizować. Uważamy, że osoba, która przekazuje nam wiedzę, powinna być idealna pod każdym względem, nie powinna mieć żadnych problemów, żadnych trudności, powinna być oazą spokoju i wzorem wszelakich cnót. Ale często tak nie jest. I dzisiaj chciałam pogadać z Wami, poopowiadać na temat tego, czy można oddzielić naukę od nauczyciela. Ja jestem zdania, że nauczyć się możemy ze wszystkiego. Już pomijając kwestię, że każdy z nas ma w sobie tego wewnętrznego nauczyciela i pewną mądrość w sobie i bardzo wiele możemy się nauczyć, o ile nie wszystko, zaglądając po prostu do wewnątrz, nie tylko na zewnątrz, szkoląc się i szukając nowych źródeł wiedzy, ale także zagłębiając się wewnątrz, dążąc do samopoznania, testując siebie, dowiadujemy się wielu rzeczy. I także podczas na przykład medytacji, gdy wchodzimy w głąb siebie, okazuje się, że mamy w sobie pewne odpowiedzi, pewną wiedzę, której często poszukiwaliśmy na zewnątrz. Ale to jest jakby <laughs> osobna kwestia. Temat, który chciałam dzisiaj poruszyć, to właśnie kwestia tej iluzji guru. Bo często, gdy poszukujemy nowej ścieżki, gdy szukamy siebie, gdy chcemy się rozwijać, poszukujemy również pewnego przewodnika, pewnego mentora, który wskaże nam ścieżkę, którą mielibyśmy podążać. I staje się też tak, że my idealizujemy tą postać tego guru, tego nauczyciela. I w momencie, gdy okazuje się, że z tym naszym nauczycielem jest coś nie tak, że ma na przykład problemy w życiu prywatnym albo coś tam kiedyś w przeszłości przeskrobał, to cała nauka, którą od niego pobraliśmy, często zostaje zostaje przekreślona i gdzieś zaczynamy negować to, czego się nauczyliśmy. I to jest dosyć nagminne. Kiedyś szukałam studia jogi, bo też gramy z mężem koncerty relaksacyjne. Szukałam studia jogi, w którym moglibyśmy zagrać koncert i robiłam sobie taki research szkół jogi w najbliższej tam okolicy, powiedzmy w promieniu 100 kilometrów. I gdzieś trafiłam na szkołę jogi, gdzieś tam mi wyskoczyła nazwa i od razu, to znaczy to wyskoczyło mi jakieś forum i była jedna szkoła jogi i tam była wielka dyskusja, że jak ta pani już się rozwiodła, a teraz znowu jej coś nie układa się z nowym partnerem i chyba też się rozstaną, to jak ona może w ogóle uczyć jogi i czegoś i wskazywać ludziom jakiś kierunek. Z podobną sytuacją napotkałam się przez wiele lat, uczyłam się kundalini jogi. Już kiedyś o tym mówiłam w którymś z filmów, że na kundalini jogę trafiłam w takim okresie, kiedy pewne rzeczy się u mnie zaczęły sypać. Prowadziłam taką galerię i ktoś złośliwie mi ją zalał. I gdzieś tam to załamało mnie i też gdzieś straciłam zaufanie do ludzi i jakoś to wszystko, byłam w takim stanie mocno depresyjnym. I trafiłam na tą, już wcześniej w sumie trafiłam na tą kundalini jogę, ale wtedy tak bardziej w nią weszłam. I bardzo mi ona pomogła, żeby odzyskać jakąś harmonię wewnętrzną, spokój ducha i spojrzeć na swoje życie z nowej perspektywy. I nadal traktuję, teraz już przy kolejnym dziecku mam troszeczkę mało czasu chwilowo na praktykowanie. Ale nadal, gdy na przykład bolą mnie plecy, to korzystam z pewnych krii, których się nauczyłam. Też korzystam z różnych mantr, których się nauczyłam, więc ta wiedza nie poszła w las i bardzo mi pomogła się naprostować. I pewnego razu spotkałam moją znajomą, jedną z nauczycielek, w sumie jedną z pierwszych osób, która w ogóle powiedziała mi o kundalini jodze. I ona mi coś powiedziała o tym, że kundalini joga traci na popularności, bo osoby, które uczyły tej kundalini jogi, które szkoliły nauczycieli chyba w Polsce, zdaje się, te osoby, które właśnie propagowały tą formę jogi, gdzieś tam zboczyły w mroczną stronę i wokół nich po prostu, gdy zrobili się popularni i mieli pieniądze, zaczęli w jakiś tam sposób wykorzystywać swoje uczennice, jeżeli dobrze zrozumiałam. W każdym razie stwierdziłam, że w sumie przerwałam jej w pół zdania, dlatego nie wiem do końca, na czym polega afera, i powiedziałam jej, że że mnie to nie interesuje, co zrobiły osoby, które szkoliły inne osoby, tak? Ale bardziej mnie interesuje, co mi dała ta forma jogi i jak mi pomogła, mówiąc krótko, wyjść na prostą. I tutaj przykładów można mnożyć, tak? Często jest tak, że ktoś dostępuje jakiegoś oświecenia i dzieli się swoją wiedzą. Więc są osoby, które doznają jakiejś formy olśnienia, stają się nauczycielami i to jest też tak, że też ktoś już mówił, chyba Dorota Gołach mówiła o tym ego duchowym, że każdy ma swoje ego i najgorsze ego to ego duchowe. W momencie, kiedy wydaje nam się, że już doszliśmy do jakiegoś etapu rozwoju i popadamy w pewnego rodzaju pychę, że już wiemy wszystko, że zjedliśmy wszystkie rozumy i gdzieś gubimy tą pokorę i zostajemy, i te nasze słabości gdzieś tam wypływają, ale my ich nie zauważamy. I tutaj można mnożyć przykłady osób, które były, czy też są nadal jakimiś tam nauczycielami duchowymi, a nie do końca, powiedzmy, fair postępują, albo osoby, które doznały jakiegoś olśnienia, ale w międzyczasie, nie wiem, porzuciły swoją rodzinę, tak? Są przykłady osób, które gdzieś tam poszły w las czy do dżungli medytować przez wiele lat, gdzie doznały olśnienia, ale nie mówi się o tym, że te osoby wcześniej na przykład porzuciły swoją rodzinę, zostawiły, nie wiem, żonę z piątką dzieci do wykarmienia i po prostu się wylogowali z systemu. I tutaj też nie o to chodzi, że ja pochwalam takie postawy, bo absolutnie nie. Też sama <laughs> będąc mamą, nie wydaje mi się, żeby porzucanie rodziny było fajnym rozwiązaniem. Ale bardziej chodzi mi o to, żeby tutaj spojrzeć na to, co zostało nam przekazane, tak? Bo tutaj nie o to chodzi, żebyśmy kopiowali życie czy postawę życiową tego guru, czy też autora jakiejś książki, tylko żebyśmy skorzystali z tej wiedzy, tak? Bo te osoby, to nie o to chodzi, że one coś, to dzieło staje się jakby oddzielne od autora, można by tak. Często jest też tak, że ten autor, ten guru jest po prostu kanałem dla jakiejś uniwersalnej wiedzy, że gdzieś mu się tam objawiło, że gdzieś miał pewnego rodzaju wgląd i zobaczył coś, czego inni nie dostrzegają i podzielił się z tym.
Ale to nie znaczy, że ten kanał, że tak powiem, jest osobą idealną. I tutaj nie chodzi o to, żeby właśnie naśladować tego człowieka i jego życie, tylko zobaczyć, czy ta wiedza, ten wgląd, który otrzymał, jest nam przydatna, zobaczyć, co z tego nam się podoba, co z tego możemy wykorzystać w swoim życiu, co przyniesie nam pewnego rodzaju korzyści rozwojowe i po prostu to wziąć to, co z nami rezonuje, tak? I tak bym to widziała, bo tak naprawdę <laughs> każdy człowiek ma coś za uszami, tak w dużym skrócie. Nie ma osób idealnych, tak? Wiadomo, że są mniej lub bardziej idealne. Też ostatnio, jak coś przygotowałam na temat wychowania, traum dzieciństwa i tak dalej, trafiłam na taką książkę Dramat idealnego dziecka. I okazało się, że pani, która napisała tą książkę, sama była tym idealnym dzieckiem, w jakiś sposób tam tresowanym przez rodzinę i miała bardzo pozamykane pewne emocje i problemy później w dorosłym życiu. Ona stworzyła to sformułowanie i napisała książkę na ten temat. No i ta książka pomogła wielu, wielu dzieciom, wielu dorosłym, żeby gdzieś tam zmierzyć się z tym, ze swoją traumą, tak, z tego, że żyli w pozornie szczęśliwej rodzinie i teoretycznie nie powinni mieć traumy, bo nikt ich nie bił, nikt ich, nie wiem, nie molestował i tak dalej. Wszystkiego było pod dostatkiem, ale jednak coś było nie tak. No, więc to pani pomogła wielu osobom, ale później poszukując właśnie informacji na temat tej książki, trafiłam zupełnie przypadkowo na wywiad z synem tej pani i się okazało, że ta pani sama tej swojej traumy nie przerobiła. I przez to, że była wychowywana w dosyć surowy sposób, nie umiała wychowywać swoich dzieci i po prostu nie dała sobie rady z wychowaniem swojego syna, który właśnie w tym wywiadzie ukazał siebie jako osobę, która miała straszne dzieciństwo. I z tego, co tam pamiętam, po prostu wysłała tego syna gdzieś tam do dziadków, do ciotki czy do szkoły z internatem później, bo nie wiedziała po prostu, jak go wychowywać. Więc można byłoby w tym momencie przekreślić całą postać tej pani i jej dorobek, że tak powiem, bo sama źle traktowała swoje dzieci, nie umiała ich wychować. Ale z drugiej strony to jej doświadczenie wynikające z pewnego rodzaju słabości pomogło wielu innym osobom. Więc tak jak napisałam w tytule, napiszę w tytule tego filmu, przechodzimy przez pewien taki okres, możemy to nazwać, że jest to pewnego rodzaju śmierć guru, śmierć autorytetów, że to my gdzieś stajemy się dla siebie autorytetami, że poszukujemy i patrzymy, co nam pasuje, co z nami rezonuje. Ale tutaj nie o to chodzi, że też jesteśmy pępkiem świata i wszystko zawsze wiemy najlepiej. Tylko chodzi o to, żeby korzystać z tej wiedzy zewnętrznej, żeby wybierać, co z nami rezonuje, ale też nie kierować się jakby czystym tekstem, tak, który zobaczymy, zdaniem, które nas zainspiruje, formą ćwiczeń, ruchu, która otworzy w nas pewne przestrzenie, a nie skupiajmy się na plotkach, na tych szczegółach życia osobistego osób, które to wszystko stworzyły, tak? Bo mogą być to osoby niedoskonałe, tak, bo nikt doskonały w 100% nie jest, a może też być tak, że ktoś komuś pozazdrościł i rozpowiada różne niestworzone historie, które nie miały miejsca. Też tak może być, tego się nigdy nie dowiemy. Często jest tak, że zagłębiamy się w życiorys właśnie tego autora, który nas zainspirował, i przekreślamy jego dorobek, też z tego względu, że nam się po prostu nie chce, że zaczęliśmy ćwiczyć na przykład daną formę jogi, ale nam się więcej nie chce, więc podważamy twórcę i jednocześnie stwierdzamy, że skoro twórca był jakiś niepoukładany, to ta metoda pewnie też jest niepoukładana, czyli już nie musimy praktykować tej rzeczy, czyli możemy leżeć do góry brzuchem i nic nie robić. Więc często jest też tak, że szukamy usprawiedliwienia, szukamy, po prostu nie chce nam się zmieniać niczego w naszym życiu i dlatego podważając tą osobę, tego autora, tego mentora, tego guru, przekreślamy jego naukę i jednocześnie po przekreśleniu tej nauki już nie musimy jej stosować, czy nie musimy nic zmieniać w naszym życiu. A więc to tak w dużym skrócie moja refleksja na temat guru, śmierci guru, śmierci pewnych autorytetów. I zachęcam Was z jednej strony, żebyście właśnie ślepo nie zapatrywali się w nikogo, tak? To też jest pewien taki wzorzec z dzieciństwa, że mamy na początku mamę i tatę i oni są jakimiś wzorami, bo chcąc nie chcąc gdzieś się to wdrukowuje i później szukamy też takich przewodników, którzy jakby zastąpią nam tą matkę, tego ojca, będą nas prowadzić. Ale rozwój polega też na tym wejściu w dorosłość, na tym, że sami podejmujemy nasze decyzje, więc polecam nie oddawać ślepo swojego życia jakiemuś guru czy nauczycielowi, ale też nie przekreślać z drugiej strony nauk, które wydają nam się ciekawe, inspirujące, przez to, że owy nauczyciel nie do końca radził sobie z życiem, z pewnymi aspektami życia.
I zachęcam do poszukiwań nie przez pryzmat postaci, tylko bardziej poszukiwanie tego, co z nami rezonuje, co wnosi coś nowego do naszego życia, co sprawia, że żyje nam się fajniej, lżej, że nasze życie jest bogatsze, że się rozwijamy. I do tego Was wszystkich zachęcam. Jeżeli jesteście tu pierwszy raz, <laughs> już widzę, że mnie nie widać, jeżeli jesteście tu pierwszy raz, możecie zasubskrybować kanał, nacisnąć dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia. Filmiki będą się pojawiały, mam nadzieję, że w miarę regularnie. Możecie też wspierać kanał, jeżeli treści uznajecie za przydatne i chcecie wspomóc rozwój kanału. Wszystkie informacje na temat Patronite'a, PayPala i innych form wsparcia znajdziecie w opisie pod filmem. I do zobaczenia wkrótce.